Korzyści z posiadania konta premium. Posiadanie konta premium w banku to coraz bardziej popularna opcja wśród klientów ceniących sobie dodatkowe usługi i przywileje. Konta te oferują szereg korzyści, które mogą znacząco poprawić komfort zarządzania finansami. W tym artykule omówimy, czym jest konto premium, jakie są jego zalety oraz jakie usługi i koszty się z nim wiążą. Czym jest konto premium? Konto premium to rodzaj rachunku bankowego, który oferuje dodatkowe usługi i korzyści w porównaniu do standardowego konta. Tego typu rachunki są przeznaczone dla klientów, którzy oczekują wyższego poziomu obsługi oraz dodatkowych przywilejów, takich jak niższe opłaty, wyższe limity transakcyjne czy dostęp do ekskluzywnych produktów finansowych. Banki oferują konta premium zazwyczaj klientom o wyższych dochodach, często wymagając regularnych wpływów na konto w określonej wysokości. W zamian za to klienci mogą korzystać z licznych udogodnień, które nie są dostępne w ramach standardowych rachunków. Jakie są zalety posiadania droższego konta? Posiadanie konta premium wiąże się z wieloma zaletami. Przede wszystkim klienci mogą liczyć na lepszą obsługę klienta, często z dedykowanym doradcą, który jest dostępny do pomocy w każdej sytuacji. Tego rodzaju personalizowana obsługa pozwala na szybsze i bardziej efektywne rozwiązywanie problemów oraz lepsze dostosowanie oferty bankowej do indywidualnych potrzeb klienta. Kolejną korzyścią są niższe opłaty za różne usługi bankowe. Konto premium często oferuje darmowe przelewy krajowe i zagraniczne, brak opłat za wypłaty z bankomatów na całym świecie oraz niższe koszty związane z kartami płatniczymi. Dzięki temu klienci mogą znacznie zaoszczędzić na codziennych operacjach finansowych. Konta premium często oferują również lepsze warunki kredytowe. Klienci mogą liczyć na niższe oprocentowanie kredytów i pożyczek, wyższe limity kredytowe oraz bardziej elastyczne warunki spłaty. To może być szczególnie korzystne dla osób planujących większe wydatki lub inwestycje. Jakie dodatkowe usługi oferuje konto premium? Konta premium oferują szereg dodatkowych usług, które mają na celu zwiększenie komfortu i bezpieczeństwa zarządzania finansami. Jedną z takich usług jest dostęp do ekskluzywnych kart płatniczych, które oferują dodatkowe przywileje, takie jak ubezpieczenie podróżne, dostęp do saloników lotniskowych czy programy lojalnościowe z atrakcyjnymi nagrodami. Kolejną usługą jest bezpłatne doradztwo finansowe. Klienci mogą korzystać z usług doradców, którzy pomogą im w planowaniu finansowym, inwestycjach oraz optymalizacji podatkowej. Doradcy mogą również pomóc w wyborze odpowiednich produktów oszczędnościowych i inwestycyjnych, dostosowanych do indywidualnych celów i sytuacji finansowej klienta. W ramach kont premium często oferowane są również dodatkowe ubezpieczenia, takie jak ubezpieczenie na życie, ubezpieczenie zdrowotne czy ubezpieczenie mienia. Te polisy mogą obejmować szeroki zakres ryzyk i oferować lepsze warunki niż standardowe oferty dostępne na rynku. Jakie są koszty prowadzenia konta?
Choć konta premium oferują wiele korzyści, wiążą się one również z pewnymi kosztami. Miesięczne opłaty za prowadzenie konta premium są zazwyczaj wyższe niż w przypadku standardowych rachunków. Mogą one wynosić od kilkudziesięciu do kilkuset złotych miesięcznie, w zależności od banku i oferowanych usług. Warto jednak pamiętać, że niektóre banki oferują możliwość zwolnienia z opłat za prowadzenie konta premium, jeśli spełnione są określone warunki, takie jak regularne wpływy na konto w określonej wysokości lub posiadanie innych produktów bankowych. Przed otwarciem konta warto dokładnie zapoznać się z tabelą opłat i prowizji oraz warunkami zwolnienia z opłat. Dodatkowe koszty mogą również wynikać z korzystania z niektórych usług dodatkowych, takich jak ekskluzywne karty płatnicze czy doradztwo finansowe. Ważne jest, aby przed podpisaniem umowy dokładnie zapoznać się z warunkami korzystania z tych usług oraz potencjalnymi kosztami, które mogą się z nimi wiązać. Jakie są warunki otwarcia konta premium? Otwarcie konta premium często wiąże się z koniecznością spełnienia określonych warunków. Banki zazwyczaj wymagają regularnych wpływów na konto w określonej wysokości, co ma na celu zapewnienie, że klient posiada odpowiednie dochody do korzystania z usług premium. Wysokość wymaganych wpływów może się różnić w zależności od banku i oferty. Niektóre banki mogą również wymagać posiadania innych produktów bankowych, takich jak kredyty, lokaty czy ubezpieczenia. Posiadanie takich produktów może być jednym z warunków uzyskania konta premium lub zwolnienia z opłat za jego prowadzenie. Proces otwarcia konta premium zazwyczaj obejmuje wypełnienie wniosku oraz przedstawienie odpowiednich dokumentów, takich jak dowód osobisty, zaświadczenie o zatrudnieniu i wysokości wynagrodzenia, wyciągi bankowe czy P T Y. Warto również pamiętać, że banki mogą przeprowadzać weryfikację zdolności kredytowej przed otwarciem konta premium. Jakie są różnice między kontem standardowym a premium? Konto standardowe i premium różnią się przede wszystkim zakresem oferowanych usług oraz kosztami prowadzenia. Konto standardowe zazwyczaj oferuje podstawowe usługi bankowe, takie jak prowadzenie rachunku, wydawanie kart płatniczych, realizację przelewów oraz dostęp do bankowości internetowej i mobilnej. Koszty prowadzenia konta standardowego są zazwyczaj niższe niż w przypadku konta premium. Konto premium oferuje natomiast szereg dodatkowych usług i korzyści, takich jak dedykowany doradca, niższe opłaty za usługi bankowe, lepsze warunki kredytowe, dostęp do ekskluzywnych kart płatniczych oraz dodatkowe ubezpieczenia. Koszty prowadzenia konta premium są wyższe, ale klienci mogą korzystać z licznych przywilejów, które mogą zrekompensować te wydatki. Decyzja o wyborze konta standardowego lub premium zależy od indywidualnych potrzeb i oczekiwań klienta. Osoby, które cenią sobie dodatkowe usługi i przywileje oraz są gotowe ponosić wyższe koszty, mogą zdecydować się na konto premium. Z kolei klienci, którzy potrzebują podstawowych usług bankowych i chcą unikać dodatkowych opłat, mogą wybrać konto standardowe.
Jakie są najczęstsze korzyści oferowane przez konta premium? Konta premium oferują szereg korzyści, które mogą znacząco poprawić komfort zarządzania finansami. Jedną z najczęstszych korzyści jest dostęp do dedykowanego doradcy, który pomaga w codziennych sprawach bankowych oraz w planowaniu finansowym. Tego rodzaju personalizowana obsługa pozwala na szybsze i bardziej efektywne rozwiązywanie problemów oraz lepsze dostosowanie oferty bankowej do indywidualnych potrzeb klienta. Kolejną korzyścią są niższe opłaty za usługi bankowe. Konto premium często oferuje darmowe przelewy krajowe i zagraniczne, brak opłat za wypłaty z bankomatów na całym świecie oraz niższe koszty związane z kartami płatniczymi. Dzięki temu klienci mogą znacznie zaoszczędzić na codziennych operacjach finansowych. Konta premium często oferują również lepsze warunki kredytowe, takie jak niższe oprocentowanie kredytów i pożyczek, wyższe limity kredytowe oraz bardziej elastyczne warunki spłaty. Dodatkowo klienci mogą korzystać z dodatkowych ubezpieczeń, takich jak ubezpieczenie na życie, ubezpieczenie zdrowotne czy ubezpieczenie mienia, które oferują szeroki zakres ochrony i lepsze warunki niż standardowe polisy dostępne na rynku. Podsumowując, posiadanie konta premium wiąże się z wieloma korzyściami, które mogą znacznie poprawić komfort i bezpieczeństwo zarządzania finansami. Jednak przed podjęciem decyzji warto dokładnie zapoznać się z warunkami prowadzenia konta, aby upewnić się, że spełnia ono wszystkie nasze oczekiwania.